Jeszcze niedawno regularnie trafiał do aresztu po wiecach, na których promował totalitaryzm i nawoływał do obalenia demokracji. W słowackich mediach znany był z organizowania neonazistowskich marszów i nazywania Romów pasożytami. Dziś Marian Kotleba to poseł elekt i lider partii, która wprowadziła do słowackiego parlamentu 14 swoich członków.
70 lat po II wojnie światowej, w sercu Europy, w kraju Europy Środkowej, w kraju demokratycznym, prawda, 7-8% wyborców zagłosowało na partię nawiązującą wprost do symboliki, do ideologii nazizmu.
Bo choć popularność skrajnej prawicy rośnie w wielu europejskich państwach, to nasza Słowacja Mariana Kotleby jest czymś zupełnie innym. Ugrupowanie otwarcie nawiązuje do historycznej Słowackiej Partii Ludowej Hlinki, która podczas II wojny światowej rządziła w Słowacji i kolaborowała z III Rzeszą. Sam Kotleba wprost określa ówczesnego dyktatora Josefa Tiso mianem wodza i swojego idola. Światowe media nazywają sprawy po imieniu. Piątą siłą w słowackim parlamencie zostali neonaziści.
Na pewno ta formacja jest formacją jednoznacznie antyeuropejską, tak, jednoznacznie antyzachodnią, jednoznacznie antyliberalną. Jest także wroga członkostwu Słowacji w NATO.
Zdaniem części komentatorów za sukcesem skrajnej prawicy stoi premier Słowacji. Kampania Roberta Fico skupiła się na sprzeciwie wobec przyjmowaniu przez Słowację uchodźców. Nasza Słowacja podchwyciła antyimigrancką retorykę i zaoferowała jeszcze ostrzejsze, skrajnie ksenofobiczne hasła. A te okazały się szczególnie atrakcyjne dla najmłodszych wyborców. Wśród Słowaków, którzy do urn poszli po raz pierwszy, skrajni nacjonaliści dostali prawie 23% głosów, więcej niż jakakolwiek inna partia. Część słowackich polityków ma nadzieję, że teraz Kotleba złagodzi swoją retorykę. On sam jeszcze przed wyborami wykluczał taką możliwość.
Czemu miałbym się zmieniać? Jestem tym samym politykiem, którym byłem przez lata.
Ja som ten istý Kotleba, ako som bol, ako budem navždy.
Sukcesu naszej Słowacji nie przewidział żaden sondaż.